Przejdźmy zatem do drugiej grupy ćwiczeń, czyli ćwiczeń balistycznych. Jak wiemy, z teorii są to ćwiczenia, które z odważnikami kulowymi mają dużą skuteczność pracy. Zacznijmy od takiego bazowego ćwiczenia, jakim jest swing, od którego tak naprawdę wszystko się później zaczyna. Jak wiemy, w unikalny sposób rozwija on tylną taśmę oraz wpływa na naszą stabilizację centralną oraz nadaje się również do kształtowania mocy. Pozycja startowa jest na początku taka sama jak przy martwym ciągu oburącz, czyli stajemy nad odważnikiem. Z tej pozycji robimy krok w tył, tak aby nasze stopy wraz z odważnikiem kulowym tworzyły trójkąt równoramienny. Z tej pozycji na wdechu hip hinge'em schodzimy do odważnika, naciągając łuk, czyli ściągając łopatki, odważnik przejdzie na krawędź. Wrzucamy go dynamicznym ruchem poza linię naszego ciała, a następnie dynamicznym wyprostem z wydechem oraz pełnym dopięciem przekierowujemy moc z bioder w kierunku przednim. Regresją dla tego ćwiczenia jest oczywiście wcześniej wspomniany w ćwiczeniach siłowych martwy ciąg, ale również możemy zastosować tutaj wahadło, czyli nauka samego pociągnięcia odważnika poza linię naszego ciała, aby opanować to do perfekcji, a dopiero później przejść już do wymachu odważnikiem kulowym. Pozycja startowa. Wrzucamy odważnik tylko poza linię naszego ciała, po czym wracamy w to samo miejsce, z którego go zabieraliśmy. Drugą regresją tego wzorca może być niejako to samo ćwiczenie, aczkolwiek już z dynamicznym wyprostem bioder i przekierowaniem mocy w kierunku przednim, po czym nie przechodzimy do kolejnego powtórzenia, tylko wracamy odważnikiem w miejsce początkowe. Progresją tego ruchu może być oczywiście praca jednorącz lub też na dwa odważniki, co zwiększy intensywność treningu naszego podopiecznego.
Drugim ćwiczeniem z grupy balistycznej będzie clean, czyli zarzut odważnikiem kulowym. Jest on poniekąd przepustką do wcześniej pokazywanych ćwiczeń siłowych. Przede wszystkim clean uczy nas przejścia z pełnego napięcia do rozluźnienia. Uczy naszego podopiecznego rozróżniania tych dwóch stanów. Clean nie jest ćwiczeniem siłowym. Przekierowujemy tutaj mocą z bioder odważnik na wysokość klatki piersiowej. Nie robimy tego siłowo. Tak więc należy tutaj zadbać o to, aby nasz podopieczny transferował tą moc z kończyn dolnych w kierunku górnym w odpowiedni sposób. Pozycja jest tutaj podobna jak do swingu jednorącz, czyli że jeżeli będziemy zaczynali prawą ręką, to odważnik jest ustawiony bliżej prawej strony naszego ciała. Tak samo jak do swingu jednorącz schodzimy na wdechu z hip hinge. Nabierając wdechu, dynamicznym wyprostem bioder nadajemy mu mocy, aczkolwiek staramy się odważnik prowadzić pionowo, bliżej do ciała, prowadząc łokieć nieco w tył i kiedy odważnik zaczyna się przekręcać, płynnym ruchem wchodzimy pod niego, wracając łokciem w przód, tutaj do naszego ciała. Warto zaznaczyć, że przy klinie nie stosujemy zbytnio żadnych odgięć nadgarstków. Odważnik ma tutaj wejść płynnie i wprasować się w nasze przedramię. Regresją dla tego wzorca, który możemy zastosować, to zarzut na obie ręce. Będzie on nas predysponował tutaj właśnie do pracy w pozycji tym chwytu kielichowego, gdzie możemy wykonywać przysiad przedni. Tak więc pozycja startowa jest tutaj taka sama jak do swingu oburącz, z tym, że znowu kierujemy moc w kierunku górnym wzdłuż ciała, wchodząc pod odważnik i przyklejając łokcie do tułowia.
Ostatnim ćwiczeniem z grupy balistycznej będzie snatch, nazywany również w środowisku królem wszystkich ćwiczeń. Jest to bardzo wymagające ćwiczenie, które naucza naszego podopiecznego, jak przekierowywać moc bioder w kierunku górnym, tak żeby odważnik w sposób płynny znalazł się nad naszą głową. Uczy ono również takiej stabilizacji dynamicznej, ponieważ w snatchu podczas odkręcania się odważnika musimy bardzo płynnie pod niego wejść. Oczywiście na stabilnej obręczy barkowej, stabilnym korpusie, aby nie dochodziło do żadnych rotacji oraz niepotrzebnych zgięć. Jest to ćwiczenie rozwijające całe nasze ciało z naciskiem oczywiście na tylną taśmę, na nasz chwyt oraz będzie miało ono duży wpływ właśnie na silną wolę naszego podopiecznego, ponieważ z racji tego, że jest ono bardzo wymagające, nagromadzenie zmęczenia, jakie będziemy mieli tutaj podczas dużej objętości treningowej i nadal będzie trzeba wykonywać to ćwiczenie, na pewno rozwinie tę cechę naszych podopiecznych. Pozycja początkowa do snatcha jest taka sama jak do swingu jednorącz. Warto już tutaj też zaznaczyć, że te ćwiczenia balistyczne, głównie właśnie przy snatchu, warto wykonywać w skarpetkach bądź też dostosowanych do tego butach, tak zwanych palczakach, ponieważ będzie to miało wpływ na to, że podczas lepszej aktywacji czucia stopy nie będziemy wypadali do przodu, co będzie powodowało w takim wypadku niebezpieczną i niekorzystną dźwignię na nasze stawy. Przyjmujemy pozycję startową. Na wdechu z kiwki schodzimy do odważnika. Dynamicznym ruchem z bioder przekierowujemy tą moc w kierunku górnym wzdłuż naszego ciała. Dzięki naszemu przekaźnikowi, jakim jest ręka bliżej naszego ciała, aż płynnie wejdziemy pod odważnik nad głową, gdzie będziemy go w stanie ustabilizować.